Ośrodek Kształcenia Międzynarodowych Inżynierów Spawalników na Wydziale Mechanicznym Politechniki Gdańskiej otrzymał autoryzację Międzynarodowego Instytutu Spawalnictwa w lutym 2002 roku. Nasz ośrodek był pierwszym w Polsce tego typu ośrodkiem uniwersyteckim. Kształcenie międzynarodowych inżynierów spawalników zawiera około 450 godzin zajęć. Po kształceniu w ramach studiów podyplomowych absolwenci zdają egzamin końcowy w Krajowym Ośrodku Certyfikacji Międzynarodowego Instytutu Spawalnictwa i otrzymują dyplom Międzynarodowego Inżyniera Spawalnika. Dyplom taki jest dyplomem specjalizacji zawodowej, podobnym do dyplomów w zakresie prawa i medycyny. Dyplom uprawnia do zajmowania kluczowych stanowisk nadzoru spawalniczego w przedsiębiorstwach produkujących, remontujących, serwisujących wszelkiego rodzaju konstrukcji wykonanych z użyciem procesów spajania, a więc spawania, zgrzewania i lutowania. Dyplom Międzynarodowego Inżyniera Spawalnika ma globalny zakres obowiązywania i otwiera karierę zawodową w dowolnym punkcie na mapie świata. W większości przypadków uczestnicy procesu kształcenia zostali na nie skierowani przez pracodawców, renomowanych wytwórców krajowych i międzynarodowych z przemysłu okrętowego, lotniczego, energetycznego, producentów środków transportu takich jak autobusy, samochody, środki transportu szynowego. Nie byłoby możliwe osiągnięcie takiego sukcesu bez odpowiedniej kadry rekrutującej się głównie z pracowników Katedry Inżynierii Materiałowej i Spajania. Organizatorem i kierownikiem ośrodka od początku jego istnienia jest dr inżynier Tomasz Kozak, docent Politechniki Gdańskiej, a jego zastępcą dr inżynier Wojciech Kiełczyński, również docent Politechniki Gdańskiej.
Słuchacze otrzymują po zakończeniu nauki dyplom ukończenia studiów podyplomowych wydawany przez naszą uczelnię, który jest bardzo ceniony przez pracodawców z otoczenia przemysłowego Pomorza, jak również z innych regionów kraju.
Studia podyplomowe to praktyczne wdrażanie znanej maksymy kształcenia się przez całe życie, obowiązującej nas wszystkich bez względu na wiek. Kształcenie to odbywa się w zmodernizowanych gruntownie w ostatnich latach laboratoriach, wyposażonych w nowoczesną aparaturę badawczą, oprogramowanie komputerowe pozwalające realizować zajęcia przy zastosowaniu współcześnie produkowanego sprzętu spawalniczego, w tym spawania zrobotyzowanego, jak również spawania wysokoenergetycznego, jak na przykład spawanie wiązką laserową.
Część zajęć odbywa się w tym pięknym budynku, który tutaj za mną widzicie. W tym budynku znajdują się laboratoria, w których studenci mogą na przykład określać naprężenia w złączach spawanych, mogą prowadzić badania metalograficzne przy użyciu nowoczesnych mikroskopów skaningowych, mikroskopów świetlnych. W laboratoriach znajdują się również maszyny wytrzymałościowe, w których można określać właściwości mechaniczne uzyskiwanych złączy spawanych.
Proces spawania w wytwórniach spawanych konstrukcji dozorowych jest procesem specjalnym. Wytwórca musi zatrudniać wykwalifikowany personel spawalniczy. Obecnie takie studia prowadzą wybrane przez Instytut ośrodki dydaktyczno-naukowo-techniczne, na przykład jak na Wydziale Mechanicznym Politechniki Gdańskiej. Dzięki temu firmy wytwarzające konstrukcje spawane mogą z tego korzystać i zatrudniać w pełni kompetentnych inżynierów spawalników wykształconych na Politechnice Gdańskiej.
Podczas badania stanu technicznego okien Kościoła Mariackiego w Gdańsku okazało się, że ich stan jest bardzo zły. Ich żeliwna konstrukcja wykonana w XIX wieku wymagała specjalistycznych prac ratunkowych. Dzięki pomocy zespołu specjalistów Wydziału Mechanicznego Politechniki Gdańskiej, a szczególnie dzięki zaangażowaniu zespołu spawalnictwa pod kierunkiem doktora Wojciecha Kiełczyńskiego, udało się ten bezcenny zabytek uratować.
Jestem absolwentką Wydziału Mechanicznego Politechniki Gdańskiej, kierunku mechanika i budowa maszyn oraz podyplomowych studiów Międzynarodowego Inżyniera Spawalnika. Wiedza techniczna oraz znajomość dziedziny spawalnictwa sprawiła, że awansowałam bardzo szybko i aktualnie pracuję na stanowisku dyrektora zarządzającego.
Jestem w trakcie pisania pracy dyplomowej na temat spawalnictwa i rozważam kontynuację edukacji na studiach podyplomowych Międzynarodowego Inżyniera Spawalnika. Uważam, że jest to bardzo ciekawa ścieżka kariery zawodowej.
Kursy, które przedstawiamy kandydatom, umożliwiają ubieganie się o certyfikat Międzynarodowego Inżyniera Spawalnika. Egzamin taki można złożyć w Instytucie Spawalnictwa w Gliwicach. Serdecznie zapraszam do skorzystania z oferty.